O katastrofie lotniczej w Korei Południowej mówi cały świat. Tylko dwie osoby przeżyły, ponieważ znajdowały się w tylnej części samolotu. Maszyna lotu Jeju Air południowo-koreańskiej taniej linii lotniczej leciała z Bangkoku w Tajlandii do Muan, powiatu w Korei Południowej. Na pokładzie było sto siedemdziesiąt pięć pasażerów i sześciu członków załogi. Nagrania z wypadku, emitowane przez wiele południowo-koreańskich stacji telewizyjnych i dostępne w sieci, pokazały samolot ślizgający się po pasie startowym na brzuchu z dużą prędkością i uderzający w mur.
들어온 제보에 따르면 비행기는 착륙 중에 랜딩기어가 내려오지 않았고 착륙한 뒤 활주로를 이탈해 공항 담장 끝까지가 폭발했다고 합니다. 다시 한번 전해드리겠습니다.
Maszyna rozpadła się na dwie części i stanęła w płomieniach.
오늘 오전 아홉 시 십 분쯤 전남 무안공항에
Przyczyny katastrofy są ustalane, ale mówi się o zderzeniu z ptakiem. Świadkowie relacjonowali też służbom, że zanim samolot uderzył w ścianę, słyszeli głośne huki. To właśnie o zderzeniu z ptakiem mówi się obecnie najwięcej. Władze ujawniły, że kontrolerzy ruchu lotniczego ostrzegli załogę samolotu o ryzyku uderzenia ptaka na kilka minut przed wypadkiem.
네. 만약에 엔진에 어떤 문제 결함이 있거나 아니면은 조류 충돌의 가능성이 있거나 한다 하더라도 사실은.
Na podobną przyczynę wskazał też uratowany członek załogi. Jak podkreśla The Guardian, pilot próbował lądować awaryjnie na brzuchu po tym, jak prawdopodobnie nie wysunęło się podwozie.
들어온 제보에 따르면 비행기는 착륙 중에 랜딩기어가 내려오지 않았고 착륙한 뒤 활주로를 이탈해 공항 담장 끝까지가 폭발했다고 합니다.
Na miejsce tragedii przybyło ponad tysiąc pięćset ratowników i członków służb.
다시 한번 전해드리겠습니다.
Straż gasiła pożar, szukano też osób, które mogły przeżyć.
오늘 오전 아홉 시 십 분쯤 전남 무안공항에
W katastrofie samolotu przeżyły jednak dwie osoby. Z wraku wyciągnięto kobietę i mężczyznę, członków personelu, którzy byli na tyłach maszyny. Byli ranni, ale przytomni. Ich życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Ocalenie dwojga członków załogi może nie być przypadkiem. Analizy wypadków lotniczych wskazują bowiem, że najbezpieczniejsze miejsca w samolocie znajdują się właśnie w tylnej części kabiny. Według badań opublikowanych przez magazyn Time w dwa tysiące piętnastym roku, w ramach którego analizowano dane dotyczące wypadków lotniczych z trzydziestu pięciu lat, współczynnik śmiertelności dla pasażerów siedzących z tyłu wynosi trzydzieści dwa procent. We środkowej części samolotu jest to trzydzieści dziewięć procent, a w przedniej trzydzieści osiem procent. Szczególnie bezpieczne są środkowe siedzenia w tylnych rzędach, gdzie wskaźnik śmiertelności spada do dwudziestu ośmiu procent. Warto jednak pamiętać, że każdy wypadek lotniczy ma unikalny charakter, a szanse na przeżycie zależą od wielu czynników, takich jak rodzaj katastrofy, konstrukcja samolotu czy sprawność ewakuacji. W wypadkach maszyn, które spadają z dużej wysokości i z ogromną siłą rozbijają się na ziemi lub w wodzie, praktycznie nie ma ocalałych.